Siemaneczko, tutaj Eryk122 i dzisiaj ze mną już.
Jasiu.
O kurna! O, chodź tutaj, chodź tutaj, fuck, utknąłem. Jestem. Dobra, teraz koniec tego.
Poszedł po kolegę.
Dobra, jest klepa.
Na koksie muszę być. Pomóż mi.
Fuck, ja też sam dodam. No kur...
Dawaj tego różowego. Ja już koksa.
Fuck, ej, utknąłem, utknąłem.
Czekaj, ja nie mogę. Już.
Mi zaraz set padnie mi set.
To jest szybko się wymień. Szybko, postaw. Oni się nie ruszają, szybko. Uciekają. Idzie, ej, szybko już. Ale lobno. Dostał, Lasko. On teraz się...
Ja się teraz tego debila, tego dawaj. Patrz, jak teraz deda.
Jak widzicie od razu tak szybko.
Jest! Jest, dednął, dednął, dedał.
O ja.
Czekaj, bo lagi, kurna. Zabrałeś, o fuck.
Koksy. Szybko. No masz.
8 koksów, dobra, dobra.
Ja ci dam. Jeszcze tego. Ty sobie weźmiesz tego, dobra?
Jest! Jest 19 koksów! Jest, są diaksowe kilofy, ale pięknie.
Pokaż.
No, niesamowicie jesteśmy genialni.
Idziemy kopać, czy nie? Czy się klepiemy?
Dobra, nie, już chyba wszystko sklepaliśmy, wszystkich.
A nie, ja ci tam padałem, chodź.
Chodź, czekaj, czekaj, schowamy sobie koksy. O ja cię kręcę, ile masz koksów? 20.
8.
20. Jo, pierdzie, 26. Czekaj, bo tu słaby kilof.
Mam jak tu, czekaj. Jak
Czekaj, bo ja mam tutaj wszystkie kół, ja sobie tutaj stracone te wywalę. To mi niepotrzebne.
sobie ładnie pokładam.
No ja też to muszę jakoś ułożyć, jakoś epicko.
Nowiutkie jaką mam. A widzicie?
Ja nie mam, ty.
Kto gra na tym serwerze, to bijajcie swój...
Wbijacie, poklepiemy się razem.
Albo dam wam EQ, jak widzicie.
No i będziemy razem.
I będziemy razem. Tak.
No, widzieliście chyba, jak się klepaliśmy. Tak, teraz było pięknie. I nie przyznam, że było źle. Dobra, użyj sobie.
Okej? Ty się...
Ty masz jeszcze parę kół, ja mam dwa razy stracone. Daj mi, dobra, daj mi refili trochę. Daj mi jednego refili.
Czekaj.
Refirego jednego, daj. Dobra, i ses, nara.
Bo
No i schowaj ten, no, ten jakiś.
tak, ty gada na chwilę, bo ja muszę tak się pokładać.
Dobra. No, dobra, zapraszamy wszystkich na serwer, będzie w opisie. Naprawdę, serwer jest bardzo spoczko, 80 slotów na Stardiax EQ Protection 4, Protection 4, mieczyk ostrość 5, zaklęt ogień 2, 7, 2 koksy, 6 refiry, ten, wiaderko wody, 1 ender chest.
Wymieniam sobie kół.
Znaczy teraz ja tak my sobie zrobiłem, bo tyle poklepałem gostków, nie? Tyle poklepaliśmy gostków, bo no po prostu no co.
Tak, tak. Bo jesteśmy dobrzy.
No, bo jesteśmy, umiemy się klepać.
Oczy zamania, jakie nie szybko.
No, oszczędzamy, wszyscy oszczędzamy. Czemu wyrzuciłeś Ender Chesta?
O, daj mi.
Czekaj, ja mam sobie tutaj EQ, wiesz?
Ja nie mam zapasowego nawet.
Masz. Ja to, weź sobie jednego zapasowego, chociaż calutkiego.
Nie?
Ej, tam jest jakiś typ! Jest kolejny typek, dobra. On spierdziela, więc teraz tam się...
No ja go pokonałem właśnie. Dawaj.
Dobra, więc teraz... Ała, mam Nudusa!
Teraz Nundusa, tego pokonamy. Mamy przewagę, powinniśmy to wygrać, nie?
Tak. Dobra, zjadł koksa. Dobra, klepiemy go, żeby mu się set stracił.
Drugi chyba.
On musi się tam telogować.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Lepiej oraj, lepiej koksa zjedz, koksa, tak.
Koksa, koksa.
I teraz go.
I teraz.
I teraz on będzie spierdzielał. Ale więc my się nie damy nabrać, więc idziemy tędyk. Ej, czekaj, bo ten gostek się loguje. Jak on się zaloguje, to go sklepiemy.
Wraca tutaj.
Gdzie? Dobra, jest.
Dobra, to był chuja. Ja nie lubię bardzo takiego, co
Mhm.
wracają i uciekają, wracają i...
No, właśnie taki on jest, taki...
No, nie można się...
Czekaj. Zajdź go do tyłu, zajdź go od tyłu i teraz... Tutaj z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
O.
Patrz, on teraz deda. Kolejny jakiś typek, ale on jakiś golas.
Ten, co ty go pokonałeś.
No, on już zdeda. Dobra, zdeda. Oła.
O, tego jeszcze.
On już nie ma koksów chyba.
Ale go pocisnęliśmy. Padasz?
Nie, to jest jakiś admin w ogóle, ty. On ucieka.
Czekaj, poklep się.
On nie ma koksów już.
Ej, cała gildia i przyszła.
What the fuck? Koksa, dobra, koksa. I walimy ich, klepać ich. Ten jeden już ucieka.
Pomóż! Koksa i walimy. Co to, nie boimy się.
Tego ziomka trzeba, kurno, nie masz koksów.
Musimy wszystkie tu... To są robaki takie, nie? Ucieka! O, go klepnąłem! Idę ci pomóc. Ole klepa. Oni się biją też. To nie jest gildia. Dawaj. Dawaj tutaj. Do mnie, Erik. Musimy...
Czekaj, bo on deda, ten gostek nie ma koksów. Właśnie ten gostek.
To idź, ja tutaj się poklepię. Ale buciki już mam.
Sojusz z nim, sojusz z nim, sojusz z nim. Sojusz z nim, sojusz z nim. Dawaj go, tego.
No kutas.
Tego, dawaj, tego, dawaj.
Chcę.
On se koksy bierze. O, on koksy zjadł. Ma koksy teraz, pomóż.
Trzeba. Te czerwone.
On jest z nami.
Czekaj. Te czerwony mnie bije.
Nie, bo to jest inny.
A. Pomóż.
Dobra, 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 klepiemy. Widzicie, jak na serwerze jest dużo klep. Właśnie o to chodzi, zapraszamy.
Mam tylko jednego koksa.
No. Dobra, idź, no tam jest Ender Chest.
Wiesz?
Masza się postawia Ender Chesta, bierz koksy. Chodź tam, chodź tam na górę. Tam jest Ender Chest. Dobra, chodź na górę. No widzieliście, jaka jest klepa. Ja tutaj z Jasiem wszystkich klepiemy.
Nie.
My się nie poddajemy.
A ja mam już wykus.
Proszę.
Trzy sobie weźmiemy.
Dobra, widzieliście, jaka była klepa. Trzech prawie pokonaliśmy. Chodź na tego gostka, co tam był. Biegnął.
A ja bucików nie mam.
Kurna, dobra, weź sobie zapasowe EQ, bo tak już mamy, na spawnie mamy kolejne EQ.
Dobra.
Weź sobie całe EQ zapasowe, ja też mam jedno zapasowe całe.
To wywalę to.
Nie, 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 zostaw to, weź to.
Tak to co na nie.
Jak nie będziesz już, to by się będzie traciło, to sobie szybko wymienisz. On wraca, ten typek wraca. A się z nim tu poklepia, a ty se...
No ja, dobra, ci pomogę.
No i dobra, dobra, dobra. Załóż hełmik, załóż hełmik. Koksa jest, koksa jest. Koksa jest, zadniesz. Zadasz, ja pierdzielę. Dobra, ja się nie poddam. Koksa.
Wziąłem się.
Zemszczę się teraz, fuck.
Spróbuję tam iść.
Ach, kurna. Ten debil. Ma Nodusa. Jak widzicie, ma Nodusa. Kurna, widzieliście, jak nie założyłeś hełmika na tego i na tego szybko dedłeś.
No.
Dobra, oni zjedli koksy, ja uciekam.
Ucieka tam, to jest standardowa, wiesz, ale taka, wiesz, koło spawna. Tam gdzieś zawsze, wiesz.
Wiem.
I może cię spotkam gdzieś.
Kurna, ja uciekam, ale nie wiem, czy przeżyję, ty. Mnie goni ten typek. Dobra.
Klepka, nie?
Dobra, ja z nim walczę jeszcze. No już uciekam, dobra. Już widzę to, dobra, ja już jestem.
Czekaj, wrócę. Jesteś?